Cześć! Witajcie dziś w pierwszym odcinku na moim kanale serii Minecraft. No, Xbox One Edition. No to zaczynajmy. Dobra, świat będzie My World. Bo tak się nazywa zawsze świat w Minecraftach. World. Dobra, przechodzimy do gry. Co? Dlaczego tutaj mnie zgenerowano? Na wyspach to zawsze pecha można mieć, ale to jest fart, są drzewka. Dobra, musimy jakoś zacząć ten świat. Czyli no, jak zawsze od drewienka zaczynajmy. Ach. Trochę drewna musimy nazbierać, bo się nawet przyda na bronię. Ten, te drewna to się bardzo długo ko-, no, kopie. Bardzo długo. Mi się nawet nie chce tego kopać, ale tak trzeba przecież. No nie aż tak długo, ale trochę się to, no, rozkopywuje. Mamy już dwanaście itemów tej. O, sadzonkę nawet mamy. Dębu. Ten, chyba gdzieś, no, dwadzieścia takich się przyda. Nie. Albo sz-, nie, no dwadzieścia sześć. Nie będę już przerastał tego tak długo. Pani owieczko, jak coś nie pasuje, to proszę stąd iść. Won stąd! Ha, ha, ha. Jeszcze z dwa drewienka.
Nie no, mogę już po, trochę to wykopać. Kurde, to do trzydziestu bym zrobił nawet drewienka, ale po co? Dobra, kraftujcie się szybciej. No i to, to już rozumiem. Patyczaków zrobię, no jeden stack. A właśnie, gdzie jest pani, która do mnie krzyczy? Proszę nie krzyczeć, bo ja ci, no wiesz, czasami można w twarz uderzyć, a to nie jest miłe. Ale nie dla wszystkich. <laughs> Dobra, możemy już iść na wyprawę. Przygody Stefana, pana Stefana. Niezła nazwa będzie. A właśnie, mógłbym tak nazwać ten świat, tylko nie przyszło mi to do głowy. Chociaż w wszystkich wersjach Minecrafta, które ja mam, czyli mam tylko dwie wersje Minecrafta, moja postać jest panem Stefanem. Ale ci dobrze, pani świnko. Ajajaj. Lecimy na krówki. Dan, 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 dan. Co ty mi tu muczysz? Ja ci Gangnam Style'a zatańczę. Du, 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 du. Gangnam Style. A masz. Masz, masz, masz. Dużo jedzenka nam się przyda jeszcze. Dobra, wywalamy to do wody. Krwawe zabójstwo. Bam, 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 bam. Krwawe zabójstwo. Bam, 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 bam. Hop, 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 hop. O, witaj. Ja się nazywasz. Ja być jam, jam. Ty być jam, jam. Co? Kurde, trzeba je zniszczyć. Kurde, życie mi już się koń-, będzie kończyło zaraz. Dobra, jedzonko do przekąszenia. Co by tu wziąć? Może to. Kurde, nie chcę niszczyć.
Kurde, naprawdę, te świnie to tak nas umią wykarmić. Dobra, fajnie właśnie by było, jakbyśmy znaleźli wioskę N P C-ów. O kurde. Nie idę tam. Jestem jeszcze nieprzygotowany na takie wyprawy. Ej, czy wy to słyszeliście? Jakby to był N P C gdzieś. Albo mi się przesłyszało. Dobra, chodźmy do stawku. A ten. I piszcie w komentarzu, czy wam pasuje ta muzyczka, co teraz idzie w Minecrafcie, jak nagrywam, czy mam ją po prostu wyłączyć. Bardzo by wam, by, prosiłbym was o to. No i parkour się udał. A masz, a masz, a masz, a masz. Bam, bam, bam. A masz, a masz, a masz, a masz. Bam, bam, bam. A masz, a masz, a masz. A masz, a masz, a masz, a masz. Dawać mięcho. Jej! Jam, jam. A masz, a masz, a masz. Dobra. Ostatnia świnka i kończymy tą akcję zabijania. O, Creeper chyba to był. Było taki podobny odgłos. Dobra, jesteśmy już gdzieś. Niedaleko, ale gdzieś już doszliśmy. O, dynia kolejna nas napotkała. A nawet dwie. Kurde, znowu muszę być tym zabójcą. No proszę was. Ale jednak tak los chciał. A masz! Utop się wierzę. Ach. Dobra, tędy. Potem tędy. No, jesteśmy już w lesie Czarnego Dębu. I dochodzimy do lasu świerku. Jest, jest! Proszę was, kurde, prędkość.
A masz, a masz. No i to by był koniec tego odcinku. Jeżeli wam się podobał, to dawajcie łapkę w górę, a jeżeli nie, to won stąd. I subskrybujcie. To cześć.